Naszego konfliktu wynika z tego, że no co, no nie ma miejsca dla trzech, nie? I tyle, krótko mówiąc. Muszę go zutylizować.
To było bardzo ładne słowo dobrałeś, żeby powiedzieć to, co masz zamiar zrobić ze swoim przeciwnikiem. Karlito, no to mam dwa pytania w takim razie. Po pierwsze, czy ty także idziesz tam po to do oktagonu, żeby zutylizować swojego przeciwnika? I jak ty opiszesz, co jest zarzewiem tego konfliktu? Bo tutaj się nie do końca o tym dowiedzieliśmy. A wiemy, że no nie lubicie się, mamy filmiki, na których Maciek napiera na ciebie właśnie w domu, obserwowanych i tak dalej, i tak dalej. No naprawdę dziwne akcje.
Dobrze powiedziałeś, żeby zutylizować. Nie ma miejsca dla trzech, dlatego wylecisz. Nie będzie cię już później. Co mogę więcej powiedzieć? No sam się przesadził do mnie. Ja do niego nie miałem problemu nigdy. Sam przyszedł na live. Sam, no wszystko było nagrane, to można do tej pory zobaczyć. No i co? No i teraz muszę z nim jechać.
W filmie udostępnionym... <laughs> Tak, można, oczywiście, nie wstydźcie się.